Dobry wieczór, piątek, 12 lutego, Emila Okupska. Zapraszam na ostatnie w tym tygodniu wydarzenia Telewizji CENTRUM. A dziś w serwisie m.in. Zgierska migawka podbija rynek. Już ponad 3000 zgierzan zdecydowało się na zamianę papierowego biletu na plastikowy.
Jeżeli ktoś zgubi migawkę, zawsze możemy to odtworzyć przy migawce papierowej. Tak naprawdę żywot tego wykupionego biletu się kończył, trzeba było kupować nowy bilet. Tutaj mamy to zarejestrowane, nie ma żadnego problemu.
Najstarszy w Polsce kryty basen odzyskał swój blask. Zgierska łaźnia otwiera się na ferie.
Zostały przeprowadzone prace termomodernizacyjne polegające na wymianie ciepła w całej łaźni, to znaczy podłączenie do sieci miejskiej. Wymienione zostały wszystkie kaloryfery na obiekcie całym, zarówno na basenie, jak i w pomieszczeniach wynajmowanych, w całym obiekcie budynku łaźni. Zostały wymienione okna.
Terapia poprzez sztukę. Taki cel przyświeca organizowanym od kilkunastu lat festiwalom twórczości osób niepełnosprawnych. Na tegorocznej Albertianie w dawnym kolegium nauczycielskim wystąpiło 9 zespołów i czwórka solistów z województw podlaskiego, mazowieckiego i łódzkiego. Poziom był niezwykle wysoki, ale nic dziwnego, skoro większość spektakli przygotowywano przez długie miesiące.
Celem festiwalu jest działanie na rzecz osób niepełnosprawnych poprzez promowanie ich twórczości teatralno-muzycznej, aktywizację w życiu publicznym, społecznym i kulturalnym oraz likwidowanie barier poprzez przywracanie do pełnego uczestnictwa w życiu społecznym. Organizatorem Albertiany w Zgierzu jest Fundacja Anny Dymnej oraz Fundacja imienia Brata Alberta.
Dla naszych dwóch fundacji, które to organizują, czyli Fundacji imienia Brata Alberta i Fundacji Anny Dymnej Mimo Wszystko, jest to najważniejsze wydarzenie w ciągu roku, ale także dla lokalnych organizacji, jak na przykład Polskie Stowarzyszenie z siedzibą w Zgierzu, bo To jest podsumowanie dorobku wielomiesięcznego, a nieraz całorocznego różnych zespołów teatralnych, muzycznych, indywidualnych artystów, którzy są uczestnikami bądź warsztatów terapii zajęciowej, bądź innych ośrodków dla niepełnosprawnych.
Szczególnie ogromnym wydarzeniem dla niepełnosprawnych, którzy czekają na to wydarzenie, czekają na tę Albertianę. Tych prób robią setki, no i efekty są potem na scenie, ale to jest rzeczywiście dla nich wielka sprawa, marzą o tym, uczą się, przygotowują. Wielka rola oczywiście terapeutów, bo o tym nie wolno zapomnieć, którzy mają wiele cierpliwości. No a w sumie wszystko to razem to doskonała terapia, doskonała rehabilitacja i terapia dla naszych podopiecznych.
Albertiana to festiwal teatrów niezwykłych, bo niezwykłe grupy teatralne i niezwykli aktorzy go tworzą. To festiwal aktorów osób niepełnosprawnych intelektualnie. Festiwal aktorów niezwykle wrażliwych, pełnych pasji i zaangażowania, grających na całego, przejętych swoimi rolami, a przy tym pełnych autentycznej, żywiołowej radości.
Zgierski Ośrodek przygotował przedstawienie pod tytułem Nie wszystko złoto, co się świeci. Jeden dzień z życia warsztatu terapii zajęciowej. Przygotowania trwały już tak naprawdę od września, ponieważ zawsze nagrywana jest wcześniej płyta, która wysyłana jest do Krakowa. Dlatego w grudniu już tak naprawdę to przedstawienie było gotowe.
Dzisiaj przygotowaliśmy przedstawienie na temat zagubionych bucików. Takie przedstawienie około 15 minut.
A ty kim jesteś w tym przedstawieniu?
Ja jestem dziewczynką, która zgubiła te buciki i próbuje je odnaleźć. Już od dobrych kilkunastu lat jestem i powiem szczerze, że bardzo lubię przedstawienia teatralne, kocham scenę i kocham to, co robię.
Pierwsze miejsce w kategorii zespołów zajęła grupa teatralna Co Nieco z Domu Pomocy Społecznej w Białymstoku, którzy przedstawili spektakl o śpiącym królewiczu. Drugie miejsce przypadło zespołowi Domino, którzy przyjechali do Zgierza z Wierzbicy. Na trzeciej pozycji uplasowali się artyści ze Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Razem z Koluszek. Natomiast najlepszą solistką została podopieczna Stowarzyszenia z Ozorkowa Karolina Przybysz z piosenką Halleluja. Jury nie miało łatwego zadania, ponieważ poziom występów stał na bardzo wysokim poziomie.
No zawsze jest to problem dla jurorów, ponieważ ten poziom bardzo często jest porównywalny i naprawdę jak na to środowisko dosyć wysoki. Ocena jest o tyle trudna, że ci ludzie, ci aktorzy wkładają właściwie dużo serca, naprawdę niesamowicie dużo serca w to, co robią. Niestety musimy wybrać tylko jedną osobę, jeśli chodzi o śpiew, i jedną grupę teatralną. Dla nas jest to bolesne, ale taki jest regulamin. Natomiast Mimo że wybiera się tylko jednostkowych wykonawców, myślę, że najważniejsze jest to, że oni biorą udział w tym przedsięwzięciu, że mogą się zaprezentować publiczności.
Co ważne, podczas Albertiany rodzą się również przyjaźnie. Na wydarzenie przyjeżdżają grupy teatralne z bardzo daleka, Białegostoku, Wierzbicy czy choćby z Warszawy. Wszyscy przyjechali tu, aby pokazać się jak z najlepszej strony.
Bardzo się cieszę, ponieważ naprawdę młodzież, którą tu poznaliśmy, reprezentuje coraz wyższy poziom za każdym razem. Widzimy to z roku na rok. Po drugie, no, dobrze, że są takie, powstała taka inicjatywa, ponieważ wszyscy jakoś tak lubimy się oddzielić od ludzi niepełnosprawnych, a przecież oni są takimi samymi wspaniałymi ludźmi i może jeszcze bardziej kreatywnymi niekiedy. I to, co oni robią i to, co dla nich się robi, to jest wspaniała sprawa.
Tutaj podchodzimy do tego bardzo poważnie. Nie ma, że jest to wygranie, wszyscy dostają nagrody. Oczywiście wszyscy dostają nagrody, bo o to zadał patronat marszałek województwa, prezydent miasta, starosta zgierski, PFRON. Przede wszystkim liczy się to, że wszyscy są tutaj uznani.
Laureaci zgierskich eliminacji, trzy zespoły teatralne i solista pojadą na galę do Teatru imienia Juliusza Słowackiego do Krakowa, która odbędzie się w dniu 14 marca 2016 roku. Zwycięska grupa teatralna oprócz otrzymania maski jednego z krakowskich teatrów oraz solista wystąpią na deskach Teatru imienia Juliusza Słowackiego.
Do końca roku miejskie usługi komunikacyjne w Zgierzu chcą całkowicie wycofać dotychczasowe papierowe bilety okresowe. Dynamicznie wypiera już migawka, czyli elektroniczna karta kompatybilna z systemem działającym w Łodzi od 4 lat. Długie kolejki ustawiające się po bilety miesięczne na początku każdego miesiąca na placu Kilińskiego powoli przechodzą więc do lamusa. Rafał Woźniak i Cezary Adamski.
Umowę w sprawie wprowadzenia elektronicznej migawki do Zgierza podpisano w listopadzie ubiegłego roku i można śmiało powiedzieć, że nowy plastikowy bilet cieszy się dużym powodzeniem. W Zgierzu sprzedano dotąd ponad 3200 migawek, a to więcej niż spodziewali się urzędnicy. Karta elektroniczna ma poza pełnieniem roli biletu na środki komunikacji miejskiej także w przyszłości przyjąć funkcję zgierskiej karty miejskiej.
Która jest ewidentnym plusem dla pasażera, ponieważ ma jedną migawkę bez względu na to, czy jeździ po Zgierzu, po Łodzi, czy za chwilę po Pabianicach. W przypadku, jeżeli ktoś zgubi migawkę, zawsze możemy to odtworzyć przy migawce papierowej. Tak naprawdę żywot tego wykupionego biletu się kończył, trzeba było kupować nowy bilet. Tutaj mamy to zarejestrowane, nie ma żadnego problemu. Dla Zgierzan też zmieniło się, bo w mieście mieliśmy bilety miesięczne. Dzisiaj mamy bilety 30-dniowe, co powoduje, że można Zacząć korzystać z tego biletu w obojętnie jakim momencie miesiąca.
Miejskie usługi komunikacyjne w Zgierzu uruchomiły w ostatnich dniach nowe punkty do ładowania migawki na największym zgierskim osiedlu. Ponadto wszystkie rodzaje biletów okresowych, zarówno zgierskich jak łódzkich, można opłacić w pojazdach łódzkiego MPK wyposażonych w biletomaty oraz w automatach przystankowych na terenie Łodzi.
Wkładamy migawkę do czytnika, pojawiają nam się kieszenie, wybieramy dowolną kieszeń. Tak, kup bilet. Mamy tutaj wybór dostępnych taryf, które są w biletomacie. Są też zgierskie bilety.
I namawiam wszystkich, żeby już nie biegać tam na plac Kilińskiego, tylko albo pójść sobie do internetu, albo przy okazji przejazdu pojazdem z biletomatem wykupić sobie. Myśmy przeżywali ten największy problem właśnie, że ludzie stali w kolejkach. Migawka elektroniczna to jest po to, żeby nie mieć z nią problemu przy zgubieniu i mieć łatwy sposób doładowania.
W planach na bieżący rok urzędnicy mają zamontowanie biletomatów także w zgierskich autobusach. Trwają również rozmowy na temat wprowadzenia wspólnej taryfy dla linii autobusowych nr 6 i 51. Póki co jednak ci zgierzanie, którzy nie zdecydują się na zakup plastikowej migawki, muszą od 1 marca przygotować się na podwyżki tych papierowych biletów jednorazowych.
Ceny biletów powinny być jeszcze niższe na ten tabor, który jest, ponieważ jak jest zimno, to w autobusach też jest zimno, jak jest ciepło, to wtedy jest ogrzewane, prawda? Jest wszystko na odwrót robione.
Bardzo źle, proszę pana, już i tak skromne budżety mamy i jeszcze drożej będziemy płacić.
Złotówkę z renty, bo jak mało jest, no to co?
Według mnie dla osób, które mają małe emerytury, to jest dużo.
No akurat mnie nie, bo ja mam migawkę. <laughs> Akurat korzystam, mam migawki, nie drożeją w ogóle z tego, co wiem.
Panu to obojętne?
Tak, w sumie tak.
Ceny biletów jednorazowych na przejazd zgierskimi autobusami wzrosną o 20 groszy, czyli zamiast obecnych 2 zł i 40 groszy zapłacimy 2 zł 60. Z kolei zachętą do zakupu migawek ma być ich koszt pozostawiony na dotychczasowym poziomie. To nie jedyne zmiany dla pasażerów zgierskiej komunikacji. W ostatnim czasie doszło także do podpisania innego porozumienia władz Zgierza, Aleksandrowa Łódzkiego, Strykowa i Starostwa Powiatowego w Zgierzu w sprawie funkcjonowania międzygminnego autobusu linii nr 2. Od najbliższego poniedziałku zmieni się trasa tej linii, zwiększy się ilość kursów w stronę Strykowa, w stronę Aleksandrowa pozostaną jedynie 3 kursy na dobę. Linia będzie odtąd przejeżdżać przez krańcówkę na osiedlu 650-lecia.
Konsultowaliśmy przebieg trasy oczywiście ze wszystkimi uczestnikami porozumień. Swoje uwagi do tematu zgłosiły również władze Strykowa. Natomiast uznaliśmy, że jest również potrzeba przy każdej zmianie trasy komunikowania największego zgierskiego osiedla 650-lecia, stąd też pomysł, aby powstał tam punkt przesiadkowy.
W tej chwili tych kursów tam, czyli do Aleksandrowa i przez Piaskowice Aniołów, będzie mniej. Czyli jakby ci mieszkańcy, którzy są zainteresowani tym połączeniem, będą mieli jednak trochę gorzej.
Takie były postulaty uczestników porozumienia. Podkreślam, że było to konsultowane przez szereg tygodni, aż do momentu przeprocedowania przez Rady Gmin, do podpisania porozumienia. Natomiast my jesteśmy cały czas w procesie konsultacyjnym, będziemy zmieniać siatkę połączeń w Zgierzu, zatem oczywiście te sygnały bierzemy pod uwagę.
Mieszkańcy dzielnicy Piaskowice Aniołów muszą zatem uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż zapowiadana reorganizacja zgierskiej sieci autobusowej przyniesie im regularne połączenia z miastem.
Miejska łaźnia służy Zgierzanom od 1929 roku. Przez te wszystkie lata eksploatacji zabytkowy obiekt poddawany był jedynie doraźnym naprawom. W końcu zdecydowano się na kapitalny remont i w czerwcu ubiegłego roku najstarszy w Polsce kryty basen zamknięto. Prace przedłużyły się, bo każdy detal musiał być konsultowany z konserwatorem zabytków. Na ferie kompleks zostanie w końcu otwarty. Oprócz basenu od przyszłego tygodnia do dyspozycji zgierzan będą jeszcze dwie sauny, grota solna oraz sala kąpielowa. Na początku czerwca ubiegłego roku rozpoczęto prace remontowe zgierskiego basenu oraz łaźni budynku projektu architekta Leszka Dezydery Horodeckiego. Obiekt, który powstał w latach 20. ubiegłego wieku, wreszcie doczekał się remontu. Do tej pory wszelkie prace związane były jedynie z malowaniem elewacji czy uszczelnianiem dachu. Jednak dzięki funduszom z budżetu miasta, a także Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi oraz ze wsparciem finansowym Spółki Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej udało się zakończyć remont.
Zostały przeprowadzone prace termomodernizacyjne polegające na wymianie ciepła w całej łaźni, to znaczy podłączenie do sieci miejskiej. Wymienione zostały wszystkie kaloryfery na obiekcie całym, zarówno na basenie, jak i w pomieszczeniach wynajmowanych, w całym obiekcie budynku łaźni. Zostały wymienione okna.
W trakcie termomodernizacji wyniknęły dodatkowe problemy dotyczące stropu. Okazało się, że jest zagrożenie, że ten strop może po prostu się w przyszłości zawalić. Trzeba było całość wymienić i stąd to opóźnienie, ale już dziś możemy zaprosić od poniedziałku. Zaczynają się ferie, basen będzie cały dzień czynny przez całe ferie. Zapraszamy młodzież, zapraszamy rodziców do korzystania.
Wiele osób ceni sobie zgierską łaźnię ze względu na jedyne w swoim rodzaju zabytkowe drewniane przebieralnie, które są bardziej kameralne od tych, które możemy znaleźć we współczesnych kompleksach.
W dalszej kolejności chcemy zadbać o remont przebieralni, które są.
Żeby można było przywrócić w pełni świetność temu budynkowi. No i oczywiście tego, co jeszcze w tej chwili nie widać, budynek jest do kosmetycznej poprawy, czyli do malowania z zewnątrz, tak żeby ta elewacja wyglądała. Mamy nadzieję, że będziemy mogli przez kolejne długie lata ten historyczny dla Zgierza, ale i też znany przez Polaków, chociażby z CK Dezerterów, obiekt dalej użytkować i cieszyć się.
Łaźnia miejska to również miejsce, gdzie zgierzanie, ale nie tylko oni, przychodzili po to, aby zażyć kąpieli. Do dyspozycji mieli 16 wanien. Dziś czynna jest tylko jedna kabina z wanną, która i tak cieszy się ogromnym powodzeniem.
Z niej korzystają jeszcze mieszkańcy Zgierza. Jest to średnio w miesiącu około 40 osób. Średnio w miesiącu korzysta z tej kabiny kąpielowej. Jest tam prysznic i wanna. Już tutaj zainteresowanie z miasta było ogromne. Przychodzili mieszkańcy, pytali.
Już od przyszłego tygodnia wszyscy sympatycy zgierskiej łaźni będą mogli na nowo korzystać z jej usług. Jest także gratka dla osób, które za kąpielami i pływaniem nie przepadają. Zgierski kompleks zaprasza również do sauny suchej, parowej oraz groty solnej. Do jednego z najtragiczniejszych ataków na pracowników socjalnych doszło pod koniec 2014 roku w Makowie, kiedy jeden z klientów tamtejszego ośrodka pomocy społecznej polał i podpalił pomieszczenie, w którym znajdowały się urzędniczki. Obie zmarły. Sąd sprawcę skazał niedawno na karę dożywocia. Chcąc zapobiec takim atakom w przyszłości, Starostwo Powiatowe, Komenda Policji w Zgierzu oraz Powiatowe CENTRUM Pomocy Rodzinie szkolą pracowników socjalnych z samoobrony. Jak założyć dźwignię, zareagować i obezwładnić agresywną osobę. Ponad 140 pracowników ośrodków domów pomocy społecznej, a także domów dziecka i Powiatowego CENTRUM Pomocy Rodzinie z terenu powiatu zgierskiego wzięło udział w zajęciach Socjalnie Niebezbronni, gdzie podczas zajęć zdobywali wiedzę i umiejętności z tego zakresu.
Spotkanie było podzielone na takie trzy bloki tematyczne tak naprawdę. Zaczęliśmy od przybliżenia kobietom takiej troszeczkę może prawnej strony samoobrony, czyli takich aspektów prawnych. Potem 2 godzinki właśnie takich ćwiczeń, a za chwilę będziemy kontynuować to spotkanie. Trzecim takim blokiem rozpoczniemy od udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej.
Warsztaty z samoobrony poprowadziło dwóch wybitnych specjalistów. Mariusz Lewandowski, założyciel i prezes Zgierskiego i Ozorkowskiego Klubu Karate oraz wielokrotny medalista, mistrz świata i Europy w karate, wiceprezes Łódzkiego Klubu Karate 44, a zarazem emerytowany policjant Jacek Wierzbicki.
Jakby ideą tego kursu było bardziej zachęcenie tych pań do potrenowania sztuki, sportu walki, bo no w ciągu 2 godzin nie pokażemy jakichś spektakularnych technik, natomiast no, Wytłumaczyłem paniom, co to dystans, czyli odległość od przeciwnika, co to właściwy timing reakcji, tak, czy czas reakcji. Pokazałem jakieś główne punkty atemi, które można aktywować w formie uderzeń, kopnięć. Spróbowaliśmy jakichś trzech, czterech podstawowych dźwigni.
Warsztaty o takim charakterze są niezwykle istotne. Dzięki nim pracownicy socjalni zdobywają nie tylko dodatkową wiedzę, ale co najważniejsze, dochodzi do wymiany cennych doświadczeń, które z pewnością każdy z nich będzie mógł wdrożyć podczas swojej pracy. Honorowy obywatel miasta Zgierza. Za szczególny wkład wniesiony w rozwój miasta w skali kraju i na forum międzynarodowym. Tytuł przyznawany osobom fizycznym, które nie są mieszkańcami miasta Zgierza. Do końca lutego można zgłaszać kandydatów do tego zaszczytnego i najważniejszego zgierskiego wyróżnienia.
Tytuł nadaje Rada Miasta Zgierza po zaopiniowaniu złożonych wniosków przez prezydenta miasta Zgierza i Komisję Spraw Obywatelskich Rady Miasta Zgierza. Pobieranie i przyjmowanie wniosków oraz szczegółowych informacji udziela Kancelaria Urzędu Miasta Zgierza. Prezydent miasta informuje o możliwości przyznania przez Radę Miasta tytułu honorowego obywatela.
Taką osobą może zostać osoba fizyczna, to po pierwsze zasłużona dla miasta na forum krajowym, jak i międzynarodowym za różnego rodzaju zasługi w zakresie właśnie podkreślenia walorów miasta. Zgłaszać może wiele podmiotów, organizacje pozarządowe, stowarzyszenia, do tego związki zawodowe, konwent przewodniczącego Rady Miasta, kluby parlamentarne.
W minionych latach ten tytuł był przyznawany takim osobistościom jak Irena Szewińska, lekkoatletka, sprinterka, skoczkini w dal, pięciokrotna olimpijka, zdobywczyni 7 medali olimpijskich, rekordzistka Polski, Europy i świata. W roku 1974 najlepsza sportsmenka świata. Każdego roku tytuł honorowego obywatela miasta Zgierza może otrzymać jedna osoba i przyznawany jest na uroczystej sesji Rady Miasta. Wnioski przyjmowane są do końca lutego 2016 roku.
Jedni mogą pałać miłością do Zgierza, inni do drugiej osoby. I właśnie o walentynkowym weekendzie w naszym mieście rozmawiałam z prezydentem Przemysławem Staniszewskim. Dziś znajduję się na placu Jana Pawła, a to wszystko z okazji specjalnego wydarzenia, o którym opowie nam prezydent naszego miasta Przemysław Staniszewski.
Panie redaktor, na placu Jana Pawła II, ale również na placu Jana Kilińskiego będzie można podziwiać strefę walentynkową. Zakochani w Zgierzu, taka przyświeca nam nazwa. Jest to taki dodatkowy atrybut tego święta walentynek, jakie w Polsce się pojawiło. Chcemy gdzieś ożywić jednocześnie miasto, żeby coś fajnego, alternatywnego oprócz samego koncertu się odbywało. Dla par zakochanych, dla małżeństw, dla osób ze sobą związanych będzie możliwość zrobienia wspólnego zdjęcia na ławeczce właśnie w serduszku, tak żeby Ten dzień był zapamiętany w jakiś sposób. Do tego różne atrakcje, kawiarenki dla osób, które przyjdą, będą mogły skorzystać właśnie z tego miejsca. Myślę, że to takie fajne uczczenie tego święta, które, tak jak wspomniałem, przyszło do nas, do Polski jakiś czas temu, a jest jakimś takim fajnym momentem, miłym wspomnieniem, czasami miłą chwilą dla tych najbliższych dla siebie. Zapraszam serdecznie wszystkich Państwa.
Także 14 lutego o godzinie 17 w budynku Kolegium Nauczycielskiego odbędzie się koncert Jankiel Band. Wstęp wolny. A już w sobotę 13 lutego o godzinie 17 również z okazji Dnia Zakochanych Miejski Ośrodek Kultury organizuje spotkanie pod tytułem Miłosne spotkanie poezji z muzyką. Uczestnicy wydarzenia będą mieli okazję zaprezentować swoje ulubione wiersze oraz wysłuchać recitalu romantycznych piosenek w wykonaniu Anny Paszkowskiej. Wstęp wolny. Na koniec mamy dla Państwa komunikat o możliwych zakłóceniach w odbiorze naszych programów w sieci kablowej oraz sygnału internetowego. Od dnia 15 lutego 2016 roku rozpoczynamy usuwanie skutków pożaru budynku Bogdanka. Urządzenia stacji czołowej w Zgierzu będą sukcesywnie demontowane i po ich oczyszczeniu ponownie uruchamiane. Z uwagi na prowadzenie usuwania zanieczyszczeń z osadzonej na urządzeniach sadzy wystąpią przerwy w nadawaniu poszczególnych programów telewizyjnych i radiowych. Zanik emisji pojedynczych programów analogowych i cyfrowych może trwać do 12 godzin. Prace oczyszczające prowadzone będą możliwie szybko, z minimalnymi niedogodnościami dla abonentów STVK CENTRUM Zgierz. O zakończeniu prac poinformujemy Państwa w programie lokalnym oraz na kanale Infotekst. Za utrudnienia serdecznie przepraszamy. A dziś w wydarzeniach to już wszystko. Już za chwilę zapraszam na program w Centrum Uwagi. Cezary Adamski będzie rozmawiał z Iwoną Lewandowską z Nowoczesnej. Ja dziękuję za uwagę, życzę udanego weekendu, a wszystkim zakochanym oczywiście romantycznych chwil z okazji niedzielnych walentynek. Kolejny serwis w poniedziałek. Do zobaczenia.